W niedzielę odbył się ostatni odcinek L F G, w którym finaliści w Madison Square Garden mieli ostatnią szansę pokazać swoje umiejętności i przekonać jurorów, że to oni zasługują na kontrakt w N X T. Zwycięzcami okazali się Tyra May Steele z drużyny Undertakera, złota medalistka Olimpiady w Tokio, która, e, zwyciężyła nad Ziną Starling, ulubienicą Bubby Raya. Jurorzy wcale nie ukrywali faktu, że złoty medal odegrał tutaj rolę przy decyzji, porównując ją do Kurta Angla, e, i twierdząc wprost, że to jest best for business. Jeżeli chodzi o panów, zwycięzcą okazał się Jasper Troy, cichy powerhouse z drużyny, e, Bookera T, górując na ostatniej prostej nad Shiloh Hillem z drużyny Arde-, Undertakera, chyba najbardziej charyzmatycznym i charakterystycznym zawodnikiem, e, tej edycji L F G. Gratulacje dla zwycięzców, czekamy na nich w N X T i oby pokazali nam kawał dobrego show. Hej, dzięki za uwagę.